Spójrzcie, jakie piękne prawdziwki dzisiaj będą. Tutaj pierwszy i zaraz wam pokażę drugiego. Ten drugi jest jeszcze lepszy. Coś wspaniałego. Zapraszam wszystkich na film, bo będzie się działo. Tylko gdzie on jest? A jest tutaj. Spójrzcie, jaki piękny. Więc wszystkich zapraszamy. Dorotka, Tomek i ja. Witamy wszystkich serdecznie. Jesteśmy w lesie Z Dorotą i Tomkiem i zapraszamy na film.
Witamy.
Dziękuję za ostatni film, bo wyświetlenia są super. I chciałbym wam pokazać na wstępie pięknego prawdziwka, takiego podwójnego, więc jeszcze raz zapraszamy i miłego oglądania. Dobra, jedziemy tu.
No i tnij.
Nie, ja go jeszcze wyciągnę tutaj dla widzów. Jaki ładny, podwójny.
Przepiękny.
Przepiękny, idealny na miniaturkę.
To śliczne, naprawdę.
O, jeden i drugi. O. Ale sucho jest, wiecie?
No nie jest za mokro.
Jest, ale ja je wyciągnąłem, jest bardzo sucho. O, tak wyglądają. Spójrzcie, super. Czyli każdy już ma prawdziwka w koszu czy w wiaderku. Z jednej i z drugiej strony. Zaraz je oczyszczę. Jeszcze raz zapraszam na film. Taki teraz lasek jest. Tutaj Dorotka znalazła ładnego prawdziweczka. Dawaj, Dorotka, wyciągaj. Ale fajny. A zaraz... O, taki ciemny. O, taki, z takim korzonkiem. Super. Dobra. Powiem wam, że wchodziliśmy tutaj i też spacerowaliśmy po tym lasku, ale było chyba za ciemno i nic nie było widać.
Ty, może być, wiesz? A tutaj jednak widniej to...
A teraz właściciel tego prawdziwka <laughs> znalazł kolejnego. O, zobaczcie. O.
Powiem szczerze, taki miło zaskoczony jestem.
No proszę bardzo, panie Tomaszu.
Dzięki. Ładny, prawda?
<laughs> Taki trochę chorowity był.
To nic.
<laughs> Nie wyrósł.
Obrobimy.
<laughs> No nic, idziemy dalej. To już jest 5. Na samym wstępie, fajnie. Naprawdę, trochę widniej się zrobiło i grzyby się pojawiły. Zdążyły urosnąć. <laughs> Dosłownie przy samej drodze mamy kolejnego grzybka pięknego, tym razem Dorotki. O, weźmy, zobaczmy, jaki fajny. O, zakryjmy. O, taki trochę dziwny. Proszę, właścicielce oddaję. Jak fajnie z kimś chodzić, to każdy mnie tutaj woła i mogę sobie nagrać na film, pokazać wam piękne grzybki.
Dziękuję.
Tutaj są zupełnie inne. Każdy ma po dwa, więc super się zaczęło. Jak widzicie, sporo muchomorów tutaj jest, więc prawdziwki Prawdziwki muszą się pojawić, więc jest trochę chłodno i ma być jutro przymrozek, więc bardzo prawdopodobnie, że to jest ostatni dzwonek na prawdziwki, niestety. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie. Idziemy dalej. Kręcimy się tutaj. Mamy coś jeszcze? Nie. Tutaj mamy następnego, fajnego. Zaraz spójrzcie przy samej drodze. O! Zupełnie inny, ale koźlarz. <laughs>
O, masz!
Taki, no to piękny prawdziwek mamy, ale chorował jak był młody i zrobił się koźlarzem. <laughs> Właśnie się kręcimy po takim fajnym lasku. Małe dąbki są, brzuski, ale po prostu słabo jest. Trochę maślaków udało mi się znaleźć, jednego takiego wielkiego, ale przyznam, że o dziwo nie ma nic. Podobno tutaj jest zawsze dużo prawdziwków takich chyba usiatkowanych, więc szukamy dalej. Mam nadzieję, że zaraz coś wpadnie. Ale lasek jest prima sort, jak to się mówi. <laughs> Super, no nic. Mam nadzieję, że niedługo się usłyszymy z prawdziwkiem. Właśnie przyjechaliśmy tutaj do tego lasku. Tomek znalazł ładnego, Dorotka znalazła też takiego kopniętego, ale ten jest piękny. Taki fajny, no takiego też bym zobaczył. <laughs> Przed chwilą Dorotka też nazbierała sporo tych prawdziwków w takim innym miejscu. Ale to miejsce bardzo lubię, naprawdę. Jest fajne. Tutaj Dorotka szuka, Tomek szuka. No a ja nagrywam. O. I pozdrawiam wszystkich właśnie. Szukamy dalej. Teraz moja kolej. <laughs>
I tego się trzymajmy.
Właśnie. Mam tutaj kanię. Przed chwilą nie widziałem jej właściwie, ale tu mam pięknego prawdziwka. Zobaczcie. Więc z tego lasu nie wyjdę na pusto. <laughs> Znajomi pozbierali. Ole! Trzon fajny. O! Czekajcie. O, ślimaczka trzeba zostawić. Chyba że ktoś lubi. O, takiego. Widać, że nikt nie spojrzał go wcześniej, znaczy nie spojrzał na niego wcześniej i nie znalazł, więc jest fajny. A tutaj mam kanię. Więc chyba będziemy się kierować na podgrzybki zaraz. Przyjechaliśmy drugi raz na taką miejscówkę, co stanęliśmy ostatnio przy drodze i było sporo koźlaków, ale też kilka znaleźliśmy, dwa właściwie, nie kilka może. Dwa to kilka. W każdym razie tu mam prawdziwka, a Tomek krzyczy, że tam ma dwa. Więc tutaj fajny taki świeżutki, jeszcze się nie przebarwił na żółto. Zobaczcie, takie brzuski.
I teraz dużo muchomorów takich fajniutkich. Teraz może idąc po drodze do Tomka uda mi się też coś trafić. Tak by było najlepiej. Bo tak na razie znalazłem chyba w sumie 3. Ale ja to mam frajdę, bo po prostu przy okazji sam znajduję, a zawsze znajomi mnie wołają, więc mogę sobie...
Tak jak lubisz.
O, słyszycie, tak jak lubię, czyli takie nieduże. Nieduże, ładne.
Typowe dębowczaki takie.
Ale o Jezu! No, proszę Państwa, <laughs> czemu ja tędy nie szedłem? <laughs>
No skąd mi wiedzieć?
Takie lubię, naprawdę. Ale bajka, zaraz sobie nagram reela pięknego, czy shortsa. Tutaj jest właściciel Tomek. A, żebym tego nie...
Nie chwaląc się, jam to sprawił.
No właśnie.
Tak.
No właśnie, no to dobra, zaraz to wyciągam i idziemy dalej. Tutaj mamy następnego. Przed chwilą Tomek znalazł dwa. Teraz Dorota też znalazła pięknego. Właściwie mi się wydaje, że to są dwa. Spójrzcie sami, jakie ładne takie dębowe. Dwa albo nawet trzy. O, połączone ze sobą kapeluszem. Super. Troszeczkę straciły tego, nie wiem jak to się nazywa, ale koloru na kapeluszu, ale wygląda tak śmiesznie, wesoło. W każdym razie mamy kolejny prawdziwek piękny do kolekcji dzisiaj. W drodze na podgrzybki. Dobra, teraz fajna sytuacja. Tomek mnie zawołał i powiedział, że tam jest koło wiaderka. Ja idąc do Tomka znalazłem swojego. Dorotka też była blisko i mówi, to teraz ja muszę swojego znaleźć. I tak chodzą, zobaczcie, chodzą i szukają, ale mówi, że jest. I też koło wiaderka. To ja tego na razie zostawię. Pokażę wam, jakie tu mamy. Jaki jest tutaj. A, tutaj jest, zobaczcie. Praktycznie go nie widać. Z tej strony nie bardzo, ale z drugiej widać. O, przebarwione tylko z jednej strony. Ale super. Naprawdę. Jeden. Teraz pójdźmy do Tomka. Też koło wiaderka. Wszystkie grzybki zostały w samochodzie, nie nosimy ich ze sobą. Ale kurde, tu już jest... Ile tych grzybów mamy? Dwa Tomek, ty Dorota jednego, drugiego, trzy, no i ja jednego. Sporo. A, no to takiego to bym zauważył. Dobra. O, zobaczcie. W wiaderku te ładne.
Dobra, tutaj można wyciągnąć. Ale widać, że świeży, bo jeszcze, znaczy już się przebarwił. Nie jest biały pod spodem, ale już jest fajny. Dobra, Tomkowi zostawimy i tamte pójdziemy wyciągnąć. Ale czad. Mega fajnie. Cieszę się. Niesamowicie. Właściwie można było zdjęcie zrobić, ale już niech będzie. Dobra. Gdzie ten mój? Bo zaraz się okaże, że... A, tutaj. Tutaj. To wyciągnijmy go. Muszę się pochwalić chociaż czymś swoim. <laughs> Ale tylko latam od jednej osoby do drugiej. O. Uwielbiam ten kolor. Jeszcze tylko biały rancik dookoła. I trochę grubszy trzon. I idealny by był. No może nie taki obgryziony, ale fajny. Super. Powiem wam, że ten las nie chce nas wypuścić. Piękne muchomory dookoła. Czy ja nie nagrywałem tego muchomora wcześniej? A tutaj zostawiłem prawdziwka? <laughs> Bardzo możliwe. O, takiego młodego, fajnego mamy. Ekstra. Ale zupełnie inny. Albo mi się wydaje. Ale prawdziwek piękny. Jeszcze tam trzeba iść. Tamten róg. Ostatnio tam Dorota znalazła, więc może będzie następny. Tomek. Każdy ma alejkę i idziemy alejkami. <laughs> Ale u gwiazd, o. <laughs> Właśnie rozmawiamy, że teraz jeszcze jednego na odchodne. <laughs> No i mi się udało trafić. Co prawda najmniej znalazłem z wszystkich, więc fajnie, bo mam drugiego w tym lasku. Ten jest młodziutki. Widać, że biały pod spodem. Fajny. Fajny, fajny. O, pokażę wam, że jest naprawdę, są zdrowe grzybki. O, ała. Przyciąłem sobie palucha. Dobra. O. Zobaczmy. Zdrowiutki. Teraz go oczyszczę i wychodzimy z tego lasu, idziemy dalej. Na podgrzybki tradycyjnie. Właśnie przeszliśmy na drugą stronę drogi i oczywiście na dzień dobry pokazał się piękny prawdziwek. Ale fajnie. Super dzień, super. O. <laughs> A Tomek tyle koźlaków znalazł.
Koźlaczki, proszę bardzo.
<laughs> Ale jaja. Super, no super dzień. Super towarzystwo, super dzień. Fajne grzybobranie, naprawdę. Zmieniliśmy las teraz. Mamy na podgrzybki właściwie przyjechaliśmy i teraz mamy tutaj pierwszego. Dosłownie samochód stoi przy drodze. Drugiego. Tutaj mnie Dorotka pilnuje, żebym wszystkie pokazał. <laughs> Trzeciego.
A tu mamy czwartego. I to wszystko takie fajne, małe. Ekstra. No to zbieramy. Dzisiaj kosz podgrzybków musi tutaj być. Jesteśmy w tym lesie podgrzybkowym. Zobaczcie, jaki piękny lasek, naprawdę. Ale w takim małym zagajniczku, takim, nie wiem, brzuski tutaj są chyba tak. Mamy pierwszego prawdziwka pięknego. Zupełnie inny kapelusz. <clears throat> Taki inny odcień. Ale jaki fajny. Spójrzcie sami, jaki piękny. Młodziutki. Bajka. Zaraz oczyszczę. Może jakiś drugi tutaj będzie. Trzeba się trochę pokręcić. Mam nadzieję. Zobaczcie, jak tu pięknie. Spójrzcie, jakiego pięknego tutaj. No właściwie w takim lasku podgrzybki zbieramy. Pokażę, ile mam. Jaka jest różnica między mną a Dorotką.
O nie, nie, nie ma no, tak dużo. Proszę bardzo.
Ja może nie będę, bo...
Dobra, Tomek.
<laughs>
<laughs> Tomek mi połowę oddał. <laughs> Ale spójrzcie, jaka tutaj jest okolica piękna. I praktycznie nikt się nie spodziewał prawdziwka w takim miejscu, ale spójrzcie, jaki piękny. Nie będę tego zdejmował. Nie myślcie, że ja to położyłem, żeby było ładniej, bo tak też można pomyśleć, ale chcę to zaraz zrobić na reela ładnego. Piękny prawdziwek w takim miejscu. Wygląda cudownie. Tak właśnie spacerujemy po tym pięknym lesie. Tak mi się podoba, że po prostu mogę pojechać z kimś i ktoś mi pokaże zupełnie inne miejsca, które są tak cudowne jak tutaj. Naprawdę, może z tej strony to już się kończy, ale zaraz tam wejdę. Ale ten lasek jest super na podgrzybki. I czasami może się zdarzyć... A, zielonki pod zielonki podobno są. I tutaj udało mi się taką fajną rodzinkę znaleźć. Jeden podgrzybeczek. O, no ole kurde, jaki długi trzon. Hop. Drugi. Ale fajnie wychodzą z tego muchu. Raz, dwa. Tu mamy trzeciego. Tam czwarty. <laughs> Nie wiem, czy widzicie chyba. Pójdźmy do niego. O. Uwielbiam zbierać podgrzybki. Może dlatego, że nie zbiera się ich pojedynczo, tylko seriami. O. Zobaczcie, jaka fajna rodzinka. Ekstra. Cztery piękne podgrzybki. Bardzo lubię, bardzo lubię ich zapach i smak. Idziemy dalej. Powiem wam, że ten las jest naprawdę ekstra. Z każdej strony, gdzie się nie wejdzie, jest zróżnicowany. Tutaj mam kanie. Moje grzyby powinny być takich rozmiarów, bo wtedy je rozpoznaję. No. <laughs> Jak stępień. Nie no, oczywiście żartuję, nie jest tak źle, ale zobaczmy, czy ona jest jeszcze... O, chyba, o, bielutka pod spodem, czyli młoda. Super, zabieramy ją do koszyka.
Niedużo tutaj, ale ten las ma ogromny potencjał. Na pewno tutaj przyjedziemy jeszcze nie raz, jak będzie wysyp tych podgrzybków. Wtedy będzie kolejny na pewno fajny film. Dobra, teraz muszę poszukać moich znajomych, bo nie wiem, gdzieś są przede mną, ale zaraz ich spotkam. Ten las teraz przeszedł w takie brzuski, super aszcze, naprawdę ekstra. I Dorotka tutaj znalazła takiego pięknego maluszka. Ja bym chyba go nie zobaczył, naprawdę. Piękny. A tu mamy takiego drugiego, mojego ulubionego, więc las nam oddaje pięknie. O, super, jeszcze tylko fotki jakieś zrobić i idziemy dalej. No mam nadzieję, że ja coś jeszcze trafię. Zobaczymy. A, poczekajcie. Drodzy moi, mega szczęśliwy jestem naprawdę, chociaż nie znajduję dużo, ale całe szczęście, że mam Tomka i Dorotę, więc zawsze mnie wołają, jak coś jest fajnego i zawsze mogę to nagrać. Więc dziękuję jeszcze raz wszystkim za subskrypcje, za lajki, za komentarze, za wyświetlenia, jak oglądacie te filmy, bo jest coraz tego więcej i bardzo mnie to cieszy. Jeszcze raz zapraszam do subskrypcji, bo na 1000 subskrypcji jest konkurs i będzie coś fajnego. Znaczy wiadomo, już ostatnio coś mówiłem, więc zabieram się za wyciąganie tych grzybków i zapraszam dalej. Tutaj mamy pięknego prawdziwka. Zaraz go wyciągniemy. Dorotka znalazła. O, ale piach tutaj jest pod spodem. Piaszczysty teren. Dobra, damy Dorotce sobie go opędzluje, a ja zapraszam, o tutaj właścicielka Dorotka, a ja zapraszam was.
Pozdrawiam.
O właśnie, Dorotka, kogo chcesz pozdrowić?
No, wszystkich z grupy, tak?
Naszej?
Chyba.
Podlasie?
Oczywiście.
No właśnie. Tomek, kogo chcesz pozdrowić? Kolegów na pewno.
Może być.
I żonę, z którą chodzisz.
Jagiellonii Białystok.
<laughs> O, Jagiellonię, no dobra.
Która grzyby zbiera.
Dobra, trzymajcie się. A, nie trzymajcie się, zapraszam was do mojego prawdziwka. Chodźcie, chodźcie ze mną. Mój jest chyba... Ja to wolę małe te prawdziwki. Znaczy, niekoniecznie małe, ale mniejsze. <laughs> Tomek się denerwuje, bo ten... Zaraz, zaraz Tomek znajdziesz. No, zaraz Dorota znajdzie Tomkowi, więc spójrzcie, jaki mój jest fajny. Ale kurde, gdzie on? O, jest. Ekstra. Na kolana tradycyjnie, tak się zbiera grzyby w Białymstoku. Na kolanach. O. Fajny. Zaraz jeszcze zrobię zdjęcie tylko i idziemy dalej. Ale piękny kosz będzie dzisiaj znowu.
Ten las tutaj jest naprawdę ekstra. Ma tak ogromny potencjał, że to się w głowie nie mieści właściwie. To właściwie pierwsze też są moje koźlaczki tu. Jednego przed chwilą znalazłem. Tutaj dwa następne. Ale takie... Wyciągnę je. Ale śmiesznie wygląda. Spójrzcie, jaka długi trzon. <laughs> Bardzo długi. Ten las ma taki potencjał na grzyby. To tak wygląda mój zbiór do tej pory. Co prawda dwa prawdziwki są Doroty. Ale tak mi się tu podoba. Jestem pierwszy raz, ale na pewno nie ostatni. Właśnie się umawiamy na to, żeby przyjechać na podgrzybki, ale może też się uda przyjechać tutaj wcześniej. Jest po prostu bajkowo. Pięknie, pięknie. Tylko więcej powinno być prawdziwków moim zdaniem i czerwonołebców, których właściwie nie ma. No nic. Wracamy do samochodu, jeszcze ułożę koszyk z tych co mam w samochodzie, jakoś tak, żeby ładnie wyglądało i zrobię zakończenie. Trzymajcie się ciepło, za chwilę się słyszymy. Powiem wam, że tak jak zawsze mówiłem, najpiękniejsze prawdziwki rosną przy drodze i tak jest. Właśnie idziemy do samochodu. Spójrzcie, jaki piękny prawdziwek na drodze. Ekstra, ale fajnie. Wyciągamy go i idziemy dalej. Tam jest następny, zaraz idę. Teraz poczekajcie, jeszcze tutaj jest drugi. <laughs> Idziemy taką ścieżką. Tamtego poczekaj.
A ten tutaj?
A ten też jest?
Tam malutki ja położyłam,
Przepraszam.
No właśnie, ale... O, jest.
bo on się opala.
A, Tomeczku, poczekasz jeszcze chwilę z tamtym, a ja, bo mam jeszcze pomysł na niego.
Oczywiście.
Ale tutaj jeszcze Dorotka ma następnego.
Tak, proszę, zapraszam. O!
Jaki fajny!
Taki jak ja.
Ale no właśnie, tak jak Dorota, no oczywiście. Poczekajcie, patrzcie, jaki piękny. Tu jeszcze tego shortsa tego zrobię i zaraz się widzimy przy samochodzie, podsumowanie. Powiem wam, że to chyba ostatni grzyb do kolekcji. Tu mamy pięknego muchomorka, a tego mi brakowało. Mojego czerwonołebca. I taki fajny na koniec. Ekstra. Spójrzcie. Jaki piękny grzybek. No, to mam wszystko. Mam koźlaki, mam czerwonołebce, mam podgrzybki, kurki, prawdziwki. Wszystko. Wszystko tutaj znalazłem. Super. Jestem mega szczęśliwy.
To ta kostka.
Dobra, słuchajcie, tak wygląda nasze grzybobranie. Nie liczyliśmy prawdziwków, ale jest ich około 40, może 50. Tu mamy podgrzybki, tu mamy maślaki, kilka kań. Prawdziwki piękne, pod spodem koźlaczki i wszędzie są prawdziwki. Ten taki śmieszny, śmieszny. Nie wiem, czy to... A, wiem, który to był. <laughs> Wiem gdzie. A teraz... Poczekaj, tutaj trzeba dać ten cięższy to odwrotnie może.
No tak.
Tomkowi, ten Dorotce, jakoś tak z boku, a ja się wcisnę tu w środek i mam nadzieję, że będzie nas widać. Więc to osoby, które były na grzybobraniu, więc pozdrawiamy wszystkich, dziękujemy za miło spędzony czas.
No dawaj ty pierwszy.
Kogo pozdrawiamy? Grupę Podlasie oczywiście zawsze.
Grupę Podlasie oczywiście.
I wszystkich, którzy jeszcze nie spróbowali tego sportu.
Właśnie, więc wszystkiego dobrego, trzymajcie się, subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, pa. Hej.